Dokładnie tak jak ja, tylko jeszcze o poziom.
Tak, usiądźcie.
Słuchajcie, bardzo się cieszymy, że doszliście do tego etapu i cieszymy się, że przyjechaliście.
Uważa pan, że młodym ludziom dzisiaj tego typu doświadczenie jest potrzebne?
No zdecydowanie. To dzisiaj mm, ekonomia, nauka o gospodarce to jest jakby podstawa funkcjonowania w takim współczesnym świecie. I, i dobrze, że są takie teleturnieje.
To jest drużyna, która już kiedyś była, więc będzie mi pomagała. Słuchajcie.
Dobra, i co? Pierwszy, który?
Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty.
Już, już, już.
Iza jest kapitanem?
Jedną sekundkę, dzięki.
Czy trudniej było przez pandemię przygotować uczniów do tego wyzwania?
To nie mam. No to.
Liczy pani na to, że wejdą do finału?
E, oczywiście, że tak. Dlaczego? Dlaczego nie? Mam nadzieję, że będą, że pójdzie im wspaniale.
Dobra, D, D, D.
Stawiacie na biuro maklerskie, jak widzę, czyli odpowiedź D.
Ja nie wiem, czy to nie był bank.
Z przekonaniem graniczącym z pewnością, czy z wahaniem?
No ja z wahaniem.
Radku. Spokojna głowa. Odpowiedź D jest odpowiedzią prawidłową. Biuro maklerskie, o to nam chodziło. Gratuluję, dziękuję. Przypominam, za tysiąc czterysta graliście, prawda?
Dokładnie.
No to to jest zysk.
Tak. Dobrze, super.
Wszystkich fantastycznie. Buziaki przesyłam.
Dobrze. Brawo, brawo. Nie będę całować. Czekajcie.
Gratulacje.
Takie kwoty tylko w teleturnieju Sukces na Bank.